Dobra, pierwsza próba odpalenia magnetowidu. Jak widzicie, obraz jest piękny, niebieski. Magnetowid działa. Może się coś da przeczytać. Kaseta przyszła pocztą. Proszę bardzo. Kaseta nieprzewinięta. W wypożyczalniach coś takiego się płaciło. Za coś takiego. O! Coś z silniczkiem jest. Jeszcze raz pchniemy bardziej. Weszło. Weszło. Na razie nie przewijamy, dajemy play.
Nie wiem nic o
<laughs> Działa!
Gdy znajdę Chciałbym teraz złowić jakąś grubą rybę, kogoś, kogo chcesz przyszpilić.
Jakość kijowa. Pewnie trzeba dostroić głowicę.
Omotam ich i naraję. To znaczy ja ich naraję. Chyba że oczywiście ty nie masz ich na oku. W tej chwili mamy na oku.
Zawładnie Twoją świadomością dzięki technologii DVD. Ta płyta zapewni Ci więcej emocji i informacji niż jakakolwiek inna. Wybrane sekwencje z produkcji, struktura efektów specjalnych, doskonała wizja tego, czego nie zobaczysz nawet w kinie.
The answer is out there. It's the question that drives us.
Podążaj za znakiem białego królika. Włącz komputer, odpal płytę DVD-ROM i poznaj tajemnicę Matrixa. Wejdź do internetu, by odnaleźć wirtualny arsenał nowych możliwości i informacji.
This canvas is going bye-bye.
Zrób test na wiedzę o Matrixie. Wprowadź do pamięci kung fu, załaduj kompletny scenariusz filmu, zobacz narodziny cyfrowych potworów, sprawdź każdą klatkę filmu. Chcesz więcej? Matrix na płycie DVD rzuci cię w sam środek rzeczywistości wirtualnej, bo realny świat nie istnieje, istnieje Matrix na DVD.
Wow.
Film udźwiękowiony w systemie Dolby Surround.
Matrix.
Is everything in place?
Wszystko w porządku? To nie ty miałaś mnie zmienić.
I know, but I felt like I should.
Wiem, ale chciałam to zrobić. Spodobał ci się?
You like watching?
Lubisz go obserwować. Nie wygłupiaj się.
Ridiculous.
Wiesz, że trzeba go zabić.
Morpheus believes he's the one.
Morfeusz sądzi, że to wybraniec. A ty?
Doesn't matter what I You don't, do you?
To nieważne, co ja myślę. Ty w to nie wierzysz?
Did you hear that?
Słyszałeś?
Hear what?
Co?
Are you sure this line's Yeah, of course I'm sure.
Czy ta linia jest bezpieczna? Na pewno.
I better go.
Na mnie już czas.
No dobra, nie będziemy całego filmu puszczali, przecież można go oglądać w legalnych źródłach. Ale jeszcze jest coś fajnego. Po oglądaniu filmu zapach używanej kasety. Patrzcie. Można się sztachnąć. Można się sztachnąć.